Święty Paweł dzisiaj porusza tematy bardzo ważne i bardzo kontrowersyjne, a więc celibat i małżeństwo. I po to, żeby ludzie mu uwierzyli, powołuje się na to, że doznał miłosierdzia Bożego i dlatego godzien jest zaufania, ponieważ kiedy Pan Bóg dotyka człowieka, kiedy przenika jego serce, to wtedy pozwala mu wiele spraw widzieć zupełnie inaczej, niż to zazwyczaj jest odbierane. Zastanawiam się tak, czy wszyscy ludzie mogą tak funkcjonować. Myślę, że człowiek, który doświadczył czegoś, może o wielu sprawach opowiadać z poziomu swojego doświadczenia i rzeczywiście ta historia, którą opowiada, czasami bardzo detalicznie, ta historia jest bardzo wiarygodna, ponieważ kiedy Bóg przychodzi, to dotyka bardzo mocno serca człowieka. Człowiek zostaje jakby przeciągnięty przez każde doświadczenie, nawet to trudne, bolesne, i to doświadczenie, kiedy, kiedy przychodzi pomoc Pana Boga, rzeźbi w sercu bardzo jasne pola, na których można zbudować późniejsze życie. I dlatego tacy ludzie są dobrymi świadkami. Doznali miłosierdzia Bożego i dlatego wiedzą, co, o czym opowiadają i są przez to bardzo wiarygodni.